To ciepło przyjemnie tak grzeje mnie. Czuję, że z każdym dniem sił nabieram od nowa. Dlaczego tak krótka jest doba? Tak, a słońce Aloli śni. I każdy dzień dla nas jest niczym wakacje. Tak, przygoda woła nas dziś. A cel mój to być najlepszym w każdej akcji. A słońce
Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym odcinku na kanale Team Roślina. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a dzisiaj kolejny poziom z Dzikiego Zachodu i musimy przetrwać, używ... Yy, musimy przetrwać i oni nam dali rośliny, no i mamy mojego ulubieńca. Ale nie, że yy, po, pojedynczego słonecznika, nie, nie, nie. Go raczej nie lubię. Wolę podwójny. A oto i on. Lightning Reed. On jest bardzo dobry na kurczaki i fretki, które pojawią się w lodowym świecie, który jest no troszkę, troszkę daleko jeszcze. No daleko w czasie. Nie no, aż tak daleko w czasie nie. Światy nie są chronologicznie, jeśli chodzi o czas. Znaczy czas, czas. No i dlatego tak nie bardzo wiem, ale Dziki Zachód raczej był po epoce lodowcowej. No chyba, że Flandra od y, niemieckiego, no nie, nie niemieckiego, tylko um, ee, historii mnie oszukała. No i możemy spraw- y, przetestować przy okazji arbuza lodowego. To jest bardzo fajne. Okej, załatwimy to tak. No i oczywiście tak. Te Lightning Reedy nie zadają może najwięcej obrażeń, ale rażą fajnie. Okej, jeszcze tutaj. No i No i koniec. No i dostajemy Lightning Reeda. Bardzo fajnie. Będziemy na pewno go używać. Questy. Jak zawsze. Później odbierzemy nagrody. Lećmy do kolejnego, nie odcinka, levelu. O, mówiłem o kurczakach. I są nasze kurczaki. Przede wszystkim upgrade. Mm. Coś na start. Nie, nie no, weźmy Snowpea, albo nie. Tu się lepiej w taki... A, nie ma, nie ma tych. No to w takim razie... Może tak. Tak, tak. Mm. Dobra, niech będzie ten Snowpea. Najwyżej go nie użyję. Okej. Tak w przeliczeniu wydaje mi się, że odcinków z tej serii będzie około sto, jeśli chodzi o przejście samej gry. A jeszcze jakieś tam endlessy, areny, Penny Pursuit, pościg Pennego. No to pewnie, no, no nawet i dwieście, nie no dwieście to może przesada. Ale ponad sto będzie tych odcinków z Roślinek dwa. Więc się cieszcie, cieszcie się. Bo ta seria to dopiero rozkwita. Aha, idą kurczaki. No i mówię, że Lightning Reedy są właśnie genialne. Okej. Lightning Reedy fajna roślina. Okej. Możemy dać tego jednego Snowpea. Ojeju.
Okej. W sumie tu jeszcze bym dał. No i fajnie. Dzień dziesiąty za nami. Cieszę się z tego oczywiście. Uuu, melon za dwa poziomy. No to już będzie wyższa szkoła. Tu już się zaczynają prawdziwe roślinki. A dostajemy piniatę. Fajnie, Lightning Reeda trzeba naprawdę levelować. No, zobaczmy jeszcze, co tam w ogródku. Dobra. Aha, no tak, zgasiłem go. On się zapali. Pewnie się, pewnie się ciekawicie, dlaczego nie kupuję kolejnego miejsca. No i dobra. Słuchajcie, pokażę wam, na jaką roślinkę chcę kupić za gemę, która nam się bardzo przyda w Big Wave Beach. Słuchajcie. Mm. E, gdzie to jest? Tutaj. Gdzie ona jest? O właśnie, Homing Whistle. Ona będzie nam bardzo przydatna i potrzebna w Big Wave Beach. Zresztą pokażę wam jeszcze te światy. Przy okazji. Taki zapychacz. O, lodowy jest następny. Okej. No kiedyś ta kolejność światów była inna. O właśnie, Big Wave Beach to jest pięć y, poziomów trudności, max na max. No i ten świat to już jest w ogóle porąbany. To już jest w ogóle masakra z tym światem, ale jakoś damy radę. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!